Halo, halo, dzień dobry wieczór wszystkim, z tej strony Zajonc i witam was w kolejnym odcinku Graveyard Keepera. <clears throat> Przed nami dzisiaj będzie... Co my dzisiaj będziemy robić? A, musimy ogarnąć przede wszystkim naszą gadającą czaszkę. Dawaj kasę. Ile już mamy w ogóle kasy? siedem golda. Mało. Ale za niedługo będzie trochę więcej. Mam taką nadzieję. Yy, dzisiaj będzie odcinek bez kamery, bo po prostu słońce mnie tak atakuje, że jestem cały rozświetlony. I to aż za bardzo. Czekajcie, ja byłem w ten latarnia. Nie, nie byłem. To zawsze warto kupować, mimo wszystko. Yy, dlatego wam to polecam i ja przypominam, jeżeli podoba się odcinek, zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem oraz zapraszam na naszego Discorda. Link znajdziecie w opisie. Wczoraj była, mam nadzieję, przednia, bo nagrywam to trzydziestego pierwszego. Mam nadzieję, że była przednia zabawa, że wy też byliście, że się też bawiliście z nami, z całą ekipą. Więc no. Ale dzisiaj zajmujemy się graveyardem. Mm, pójdziemy, sprzedamy mu. Horadryk. Masz. Aż może trochę mi się zwróci. A i tak muszę czekać na papier arystokraty, żeby ruszyć wdzięczkę. Czekajcie. Pomóż Astrologowi uzyskać przebaczenie wdzięczki. Okej. Uzyskać z ciała trzy mroczne organy na dowód mrocznego kultu. Czyli potrzebujemy jeszcze chyba jelita i serca dla żmija. Mhm. A jak być kościoła i cmentarza? To w sumie możemy zrobić. No nie to. To. Co potrzebujemy? Mm. Bo też muszę... O, idzie osioł. Fajnie, fajnie, fajnie. Powiedzcie mi, że będą jakieś mroczne organy.
Nie ma. Ale mówię, ja się już tak cieszę, że w końcu odblokowaliśmy tego kultystę, bo dzięki temu wiemy, co ile zabierze. O, to nam zabierze trzy. Nie, jednak nie. Mm, gdzie jest mózg? Albo coś ci wypadło. Dobra, to co? Serce? No, serce zabiera dwa. I błąd chirurgiczny oczywiście. Minus czaszka. Szukamy tam, gdzie jest plus y, coś tam. Plus na przykład czerwony, tak? Dobra. Będą zbędne chirurgicznym, ale ciul. Idziemy przekopać ciało. I przy okazji zajdziemy tutaj, zobaczymy, co możemy ten. Ej, czy ja przypadkiem nie miałem gdzieś jeszcze jakiegoś miejsca do pochówku? Dobra, ty pójdziesz tu. Specjalnie dla ciebie kwatery wykopię. Te zombie są takie niewdzięczne. Tak, niewolnictwo zombie i tak dalej. Dobra, co ja potrzebuję? Przede wszystkim potrzebuję na wygodną ławkę osiem yy, tych. Czekajcie, wiecie co, ja sobie zrobię z tego zdjęcie, żeby później nie latać. Dobra. Dobra. Mam z tego zdjęcie. Ukochany dom. I potrzebuję tak. To, jak dobrze pamiętam, się robiło tu. Złącza ciesielskie. Potrzebuję cztery na jedno. Mhm, dobra. Potrzebuję cztery na jedne. A tam potrzebuję jeszcze trzy, czyli potrzebuję dwanaście złącz ciesielskich. I dwadzieścia cztery deski. No i dobrze liczę.
Nie mam tylu desek. <laughs> Dobra, porobimy deski. No to szybko pójdzie, mam nadzieję. <clears throat> Ulepszymy trochę kościół, będziemy mieli więcej spokoju trochę. I może będziemy bliżej wykonania questa. Dobra. Potrzebuję dwanaście. Czyli potrzebuję jeszcze jedne gwoździe. Potrzebuję dwunastu tych i dwudziestu czterech desek. No to robimy. Może przy okazji wykonamy to zadanie, żeby ten... Może zdążymy. Mam taką nadzieję. Byłoby fajnie. Nie sądzicie? No. A w ogóle jak tam po Sylwestrze? Powiedzcie. Napiszcie w komentarzu. Bardzo chętnie posłucham. Jak wam tam... Jak weszliście w nowy rok. O, tak powiem. Dobrze się bawiliście? No, z jedynką, z dwójką czy z Polsatem? Się tak zapytam. No bo wiadomo, to co się dzieje na dzisiejszym świecie to jest paranoja. Czekaj. A ja nie miałem gdzieś przypadkiem tych. Nie, tutaj nie. Nie. Hmm. Nie miałem gdzieś desek. O. Już mam dziesięć desek. No, czyli potrzebujemy... Dobrze liczę? Chyba nie. Chyba nie liczę dobrze. No to odnoszę takie wrażenie. No to zaraz się przekonamy, bo... Dobra, ile mamy desek? dwadzieścia jeden. Potrzebuję jeszcze trzy deski. Raz, dwa i trzy.
Dobra, lecimy do kościoła. Ulepszymy trochę ten kościół. Mam nadzieję, że będzie już wystarczająco, żeby ten... Dobra. O, a ty co żresz? Dobra. Będzie starczy nam. Dobra. Usuwamy tak. To, to i to. Musimy te trzy usunąć. I zamiast tego postawić te lepsze. Wygodne. Raz, dwa, trzy. trzydzieści sześć kościoła mamy. <clears throat> Nie, kiedyś słyszałem o pewnym bugu, a nie wiem, czy będzie można to zrobić. Potrzebujemy świecy. Czekajcie, mam te świeczniki? Mam. To nawet kilka. Bo pamiętam, że był pewien bug. Dobra, damy pięć. Był pewien bug związany z właśnie ze świecami. Aha, on potrzebuje ten, dobra. czterdzieści. Hmm. Dobra, wygłosimy kazanie, żeby nam nie uciekło. I zaraz popróbuję jeszcze jedną rzecz zrobić. Bo wiem, że jak się dodawało te dodatkowe rzeczy, typu właśnie świeczniki, yy, kadzielnice yy, i się uruchamiało, to w pewnym momencie miało się yy, możliwość zrobienia yy, tego questa. I już mieć spokój z tym po prostu, nie? Czekajcie, co ja potrzebuję na przede wszystkim na kadzielnicę? Aha, okej. To nam da dwa jak ten. Dobra, szczerze zrobimy tak. Tak. Dobra, szybki teleport do domu.
Yy, wygładzony blok kamienia. Tego potrzebuję kilka sztuk. To chyba cztery sztuki. I na szybkości... Nie mam prostej części żelaza. Przepraszam. Dobra. Lecimy, zrobimy z jedną kadzielnicę chociaż. Przepraszam na moment. Już jestem, przepraszam. Yy, zadzwonił do mnie po prostu mój yy, operator sieci komórkowej z pewną sprawą. Dobra, yy, kadzielnica tu. Kadzielnica. Wytwórz kadzielnicę. Mogę zrobić kilka kadzielnic. Ale potrzebuję ten. Aha, muszę jeszcze ją wybudować. czterdzieści jeden. Będzie mało. Mogę, mogę od ciebie kupić yy, kadzidło? Mogę, ale dopiero na drugim poziomie. Co za pała! Dobra, dawaj mi to wszystko. Nie można przyjąć oferty. Czemu nie można przyjąć oferty? Nie mam miejsca, czy co? Mam miejsce. Czemu nie mogę przyjąć oferty? Ej, ja muszę z nim od... Dobra, yy, to spróbujemy na, ko na kolejny odcinek zrobić. Na, znaczy na przyszłą mszę. A w tym czasie ja zobaczę, co ja mogę z, z czego ja mogę zrobić te kadzidło. Odświeżacz. Jak się robi odświeżacz? Jakaś lepsza ten, biała farba, lina konopna, wosk pszczeli. Wosk pszczeli gdzieś miałem. A jak się robi odświeżacz? Tutaj chyba.
Czekajcie, ja szybko zobaczę na internecie i za chwilkę do was wrócę. Dobra, yy, już jestem z powrotem. Yy, wiem wszystko. Potrzebuję tak, oleju i Order Solution, który prawdopodobnie gdzieś mam, ale ja muszę z-, zrobię na wszelki wypadek na nowo. Czekajcie, jedną rzecz tu. Green Jelly White Flower. Albo pszczoły. Czekajcie, o. Green Jelly. Miałem gdzieś tą galaretę. Tu. Tylko muszę przebadać. Wosk pszczeli mi się też przyda. Dobra, tą galaretę biorę. Ją szybko przebadam. Szybko ją przebadam, przerobię ją i będę miał na yy, Green Jelly. I potrzebuję na roztwór, czyli tu. Roztwór porządku. Tak. Dobra. Yy, olej, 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 olej. Tu. Gdzie to jest? Tu. Przerob-, zrobimy trochę oleju sobie. Yy, to było w prasie do winogron, z tego co pamiętam. I będziemy mieli kadzidła. Z kadzideł już będziemy mogli zrobić... Yy... Mam pomysł. Po prostu zr-, użyję tego buga na przyszły odcinek. Znaczy, podejrzewam, że na przyszły odcinek, albo na dwa kolejne. Nie tu. Yy... Olej. Gdzie jest ten olej? Olej i to było to. Order Solution. O. O, przy okazji białą farbę zrobię, bo też mi się przyda do chyba lepszych tych odświeżacz. Zrobiłem trochę tych odświeżaczy, bo się nam po prostu przydadzą.
Dobra, serca nie chcę. Teraz jedziemy tu. Kadzidło. Zrobimy trochę tych kadzideł. Ja zrobię też drugą kadzielnicę od razu. Hmm. Zrobię drugą kadzielnicę. I powinno już być wystarczająco punktów. czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, to na dwa, cztery. No, czekaj, zobaczę, ile mogę tych kadzielnic w ogóle zrobić. Mogę raz, dwa, cztery, trzy jeszcze. Czyli potrzebuję cztery T. Cztery. Nie, potrzebuję osiem. Osiem, dobra. Wykonuj pracę. Mhm. Nie mam dłut już. Hmm. Ze dwa żelazne dłuta zrobimy. Nie mam energii. A, nie mam kamienia. A czy te mietki, czy te zombiaki mi nie pracują, czy co? Dobra, ty na razie nie rób tej rudy żelaza. To, to jest na razie ważniejsze. Żeby te mietki mi nosiły kamień, bo potrzebuję... Dobra, wiesz co, szczerze, ja to sam szybko zrobię na szybko, bo potrzebuję. Tynk. Dobra. I teraz wykonuj pracę. Ja lecę do domu. Wykonam te pozostałe.
To chyba były proste części, nie? O, jest tu osioł. Dobra, na razie zrobię tutaj, powrzucam. No to idziemy do osła. Może będzie miał mroczne serce. Albo mroczne jelita. <clears throat> Nie ma nic. No to standardowo krew. Tutaj tłuszczyk. I teraz tak, co mi... Serce mi zabierze dwa. No to serce ekstrahujemy. I bardzo ładne ciało. Szczerze, ja przerobię na zombie. Nie mam soku zombie. Idę po sok zombie zrobić i wtedy zrobimy tak, że zrobimy jeszcze jedno miejsce do sok zombie. Dwa zrobimy. I zrobimy jeszcze jedno miejsce do do, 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 do czego? Tego nie potrzebuję. Czekajcie. Kadzidło. Uuu, kadzidło mogę przebadać. Jestem za. No zawsze niebieskie punkty się przydadzą. No powiecie, że nie. Yy, zrobię jeszcze jedno w kopalni. Miejsce dla zombie. Dobra, wskrześ. Ty mi będziesz robił ten. Yy, czekaj. Co tam było? Dobra. Lecimy tak. Kopalnia. I co ty potrzebujesz? Skład kamienia. Nie. Yy, obrabiarka kamienia. Cztery opoły. A czy przypadkiem cztery opoły nie były u tych? U uchodźców? Szyby potrzebuję. To mnie zawsze ciekawe, co to jest. Hmm. Jak nie ma opołów u tych, u uchodźców... Bo tak to ja bym zrobił to miejsce, żeby jeden się zajął kamieniem, drugi się zajął yy, żelazem.
Uchodźcy. Jezus, ile się tego narąbali już. Matko Przenajświętsza. Nie ma. Czyli idziemy po opół. Nie mam miejsca. He, dobra, przeczekamy sobie noc. Zapiszemy sobie od razu, żeby, żeby ta gra nam się nie wykrzaczyła. Ile jest? dwadzieścia pięć minut. Nie ukochany dom, tylko chciałem kopalnię. Ajajajajaj. Dobra. Kopalnia. No od razu to zrobimy, będziemy mieli spokój. Skład. Obrabiarka kamienia. Już się bałem. Ty mi będziesz wydobywał rudę. O, tak. I będziemy mieli spokój. A zobaczę jeszcze skład kamienia. osiem osiem. Dobra. Hmm. Ten. Tyryn, tyn, tyn, tyn. Dobra, tutaj. To by wypadało trochę ogarnąć. Nie powiem. Ale na razie nie mamy czym to, czym tego ogarnąć. Hmm. Dwa, trzy.
Dobra. O, bo musimy, muszę, pamiętajcie, że musimy zrobić tutaj dwieście na cmentarzu. Dobra. Ale wiecie co? Ja myślę, że będę kończył już odcinek. Tutaj jeszcze sobie damy tylko to. Te komposty porobimy. Ja myślę, że będę już kończył odcinek. Mm. Ja coś tu mogę posprzedawać. Nie. Jeżeli podobał mi się odcinek, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem oraz zapraszam na naszego Discorda. Link będzie w opisie i wy napiszcie, jak tam po Sylwestrze. Przede wszystkim, czy bezpiecznie, nie? To jest sobie najważniejsze. A nie jak się bawiliście. Dobra, nie będę przedłużał. Trzymajcie się gorąco i pa!